Siemanko, z tej strony Matis Fusbal Sztand. Słuchajcie, dzisiaj króciutki odcinek. Odcinek o tym, jak w najprostszy sposób, jak najszybciej rozpoznać podróbę, rozpoznać fejka. Długo myślałem, że taki odcinek nie jest potrzebny, bo wydawało mi się, że jest to wiedza powszechna. Natomiast zauważyłem, zrozumiałem, że coraz to nowe osoby dołączają do tego świata kolekcjonerów i po prostu potrzebują tej wiedzy bazowej, podstawowej i na tym się dzisiaj skupimy. Także jeśli jesteś ekspertem od koszulek, jeśli wiesz, jak robić tak zwane legit checki samemu, ten odcinek nie jest dla Ciebie. Także żeby zaoszczędzić czas, nie musisz tego oglądać dalej. Natomiast jeśli chcesz się dowiedzieć, jak w kilku prostych krokach z 99% pewnością stwierdzić, czy masz do czynienia z fejkiem, czy z oryginałem, to zachęcam serdecznie do obejrzenia odcinka. Przyznam Wam się do czegoś na samym początku. Lata temu, zanim zaczęła się moja przygoda z Fusbal Sztandem i tak na poważnie, jeśli to możemy w ogóle tak nazwać, z tematem koszulkowym, kupiłem tę koszulkę na AliExpress. Nie wiedziałem, że to coś złego. Nie wiedziałem, że, <laughs> może to naiwne, ale nie wiedziałem, że to będzie podróba. To było no, kilka dobrych lat temu i zgadzam się, że było to mocno naiwne, szczególnie w wykonaniu osoby dorosłej, ale po prostu usiadłem, zamówiłem, było co było. Byłem zaskoczony przede wszystkim tym, że zamawiając tę koszulkę, zamawiasz koszulkę na różnych portalach w ten sposób, bez tego. I ja szczerze mówiąc myślałem, że ona taka przyjdzie i nie miałem nic przeciwko, po prostu chciałem ją mieć na treningi i tak dalej. Natomiast przyszła jako Adidas, no i wyglądała więcej niż obiecująco. Powiedzmy sobie szczerze, już wtedy te podróby były dobrej jakości, w sensie w cudzysłowie, były dobrze podrabiane, natomiast no teraz jest tylko lepiej i lepiej w tym zakresie i to jest duży problem. Natomiast nie będziemy się globalnie nad tym tutaj dzisiaj rozpływać. Chcę Wam po prostu pokazać, jeśli będziecie chcieli kupić taką koszulkę przez internet, znajdziecie ją w lumpeksie, nie wiem, ktoś Wam będzie chciał ją dać. Jak szybko sprawdzić, że to jest podróba. Ten egzemplarz jest z AliExpress. Ten egzemplarz to jest oryginał, który kupiłem specjalnie na potrzeby tego filmu. To jest XS. Będę to chciał później sprzedać prawdopodobnie, także jak komuś się podoba, to zapraszam. Ma pacze i ogólnie to jest bardzo ładna koszulka, także jeśli komuś pasuje męski XS, to zachęcam do kontaktu. Natomiast teraz, słuchajcie, ogólnie ja mam ułatwione zadanie, bo mam te dwie koszulki obok siebie i zrobię Wam przebitki na to, natomiast już kładąc jedną obok drugiej, pierwsze co rzuca się w oczy to są różnice w kolorach. I ten zielony, i ten granatowy to w obu przypadkach są zupełnie inne kolory. Tutaj mamy na tym oryginale Ten granat jest ciemny, on już wpada w czerń tak naprawdę. Tutaj możemy dalej mówić o niebieskim. Także pierwsza różnica między oryginałem a podróbą, kolorystyka i tutaj to jest bardzo dobrze widoczne. Teraz punkt, który jest takim absolutnym standardem i w zasadzie no 3/4 powiedziałbym w dzisiejszych czasach koszulek on przesiewa. To znaczy jeśli macie podróbę i wpiszecie kod z małej metki, tej, która jest przy szyi, tutaj mamy podróbę, nie ma jej nigdzie tutaj, ona powinna być tu przy kołnierzu w Adidasie. Małej metki nie ma, nie ma po niej śladu i to w zasadzie powinno kończyć całą dyskusję. Bardzo rzadko się zdarza, że metka jest na przykład super wycięta i mamy oryginał. No tak szczerze mówiąc to rzadko. Także tutaj red flag i w zasadzie kończymy przygodę z tym. W zakresie metek jeszcze warto też zauważyć i widzę, że też to tu jest, a wcześniej nie miałem pojęcia, że tak jest. Jest ślad długopisem. To się bardzo często dzieje. Ja nie wiem, czy to się dzieje w fabrykach, czy w momencie transportu, natomiast te koszulki podróby są po prostu oznaczane. Tutaj w oryginale mamy tą metkę z kodem. To jest ten górny kod. Ja Wam też tutaj pokażę to na zbliżeniu. Na górze jest data wydania koszulki, czyli październik 2020 i później mamy kod, tutaj to jest GD1010. Wpisujecie to w Google i generalnie powinniście dostać całą stronę obrazków z tym Leeds, bo jest to oryginał i jest to dobry kod. Czasami warto dopisać do tego kodu nazwę Adidas, żeby tam wykluczyć jakieś, nie wiem, ja najczęściej widzę części zamienne do maszyn i tak dalej po tych kodach. Natomiast gdybyśmy w tej podróbie mieli kod, to na 99% on będzie inny, wpiszecie go i zobaczycie, nie wiem, najczęściej domową Kolumbię, albo w tych nowszych koszulkach wiem, że takim popularnym kodem był ten, który był używany w legitnej wersji Manchesteru United Home 2.22, 2.23. Natomiast no nie zobaczycie tego. No tutaj w ogóle inny przypadek, bo nawet małej metki nie ma, nikt nie próbował. Ale dobra, załóżmy, że kod z koszulki jest w obu miejscach, jest taki sam, jest ok. Kolory, no tak jak mówię, leżą obok siebie, widzę. Natomiast powiedzmy, że analizujemy to przez internet. Na co zwrócić jeszcze uwagę? Tu jeszcze odnośnie tych metek, one też mają różne metki, to znaczy ich treść i, że tak powiem, design jest inny. Na pierwszy rzut oka one są podobne, natomiast one już mają inne wymiary, inne kolory, więc jeśli macie porównanie z oryginałem, to też jesteście w stanie to dość szybko tutaj sprawdzić. Natomiast zostawiając już metki, w tym przypadku mamy tutaj taki detal na szyi, ten charakterystyczny, mam nadzieję, że tu nie palnę głupoty, charakterystyczny kwiat dla Leeds i ten sam element jest tutaj, natomiast w oryginalnej replice on jest fajny, wypukły, taki lekko klejący, gumowy. No a tutaj to jest taka lipa cieniutka, taka naklejka i to naprawdę byle jakiej jakości. Także tutaj no jest przepaść i w zasadzie ten element, jeśli macie porównanie z oryginałem, też już dyskwalifikuje. Kolejna rzecz, bardzo popularna w podróbach, to jest ta rozmiarówka.
Ona jest zazwyczaj taką szarą naprasowanką dość grubą i jak ktoś ma obycie z koszulkami i zobaczy już ich więcej, to też wystarczy zdjęcie tego i generalnie wiecie już na pewno, że to jest podróba. Tutaj no, wygląda to lepiej, wygląda to inaczej, także jeszcze raz, jeśli macie porównanie, to łatwo to wskazać. Kraj produkcji. Adidas, Nike, Puma i tak dalej produkują w różnych krajach, natomiast wiadomo, że w określonych sezonach czy dla określonych drużyn produkują w konkretnym miejscu. To znaczy ta koszulka będzie produkowana prawdopodobnie tylko w Kambodży. Do tych informacji można dojść przez internet, popytać ekspertów i tak dalej. Ja w ogóle nie wchodzę w te tematy zwykle. Natomiast znalazłem, że to Leeds było produkowane w Kambodży. No a tutaj na tej podróbie mamy, że made in Thailand. Także tu kolejna red flaga, ale tak jak mówię, tu już wchodzimy w takie szczegóły z założeniem, że wszystkie te poprzednie elementy, czyli kod z małej metki, rozmiarówka, ogólnie wizualnie takie porównanie sprawiają, że dalej myślimy, że to jest oryginał, to ten kraj produkcji też może rozwiać wiele wątpliwości. Ale słuchajcie, co dalej? Porównajmy sobie, bo tutaj to naprawdę bardzo dobrze widać, logo Adidasa w tych dwóch egzemplarzach. No i generalnie to tu też jest przepaść. Jakby w ogóle na tej podróbie logo Adidasa nie wygląda jak logo Adidasa. Literki D kończą się w złych miejscach, przerwy są źle, S jest pospinane nitkami gdzieś tutaj na zakończeniu. No słabo to wygląda. Tutaj można mówić wiele rzeczy o współczesnych koszulkach, o ich jakości, natomiast tutaj to logo jest fajnie wyszyte, widać, że na adidasowej maszynie, że tak powiem. Kolejna sprawa, herby. Tu sobie porównam i nie ukrywam, robię to teraz na żywo, bez większego przygotowania. Przede wszystkim w dotyku są inne, bo na oryginale ten herb jest sztywny, tutaj jest taki mięciutki. Nie wiem, czy to będzie widać. No tu się zapada, a tu jest taki sztywny. I ten kwiat w herbie jest zupełnie inny. I litery, i nawet te paski po bokach. No jakość wykonania tych herbów znacząco różna. Jedyną rzeczą, która chyba się nie różni w tym oryginale i w tej podróbie, tak szczerze mówiąc, natomiast to znajduje tu pewne uzasadnienie, jest ten sponsor, no też nie do końca. Jakby ten podrobiony nadruk też nie jest wykonany dobrze. W oryginale mamy takie zaokrąglenia od początku do końca, tutaj w podróbie to są raczej ostre krawędzie, zarówno w literach, jak i w tym logo. Także mamy kolejny element, który absolutnie wskazuje na to, że ta podróba z AliExpress jest podróbą. Więc ogarnęliśmy sobie metki, rozmiarówki, różnice w logo, w herbie, w sponsorze, kolorystyka. I tutaj jeszcze taka rzecz, zarówno w tym przypadku, jak i ogólnie w koszulkach, ale nie tylko Adidasa, warto zwrócić uwagę na szycie. Tu w ogóle nie wiem, czy to będzie widać, postaram się to na przebitkach pokazać. One mają totalnie różne kołnierze. To jest takie rozlazłe V, a to jest takie wąskie V i to nie wynika z rozmiaru. One po prostu jakby tak wyglądała templatka w 2020 roku z tymi kołnierzykami, no a tak jak na podróbie to nie wygląda. Natomiast szycia. Warto sobie wywinąć te koszulki na drugą stronę zazwyczaj, jeśli macie je w ręku. Także mówię tu o sytuacji, nie wiem, z lumpeksu i tak dalej. Także tu mamy tą podróbę, tu sobie weźmiemy tego legita i popatrzcie, co tu się dzieje. Jakby nie przygotowywałem tego wcześniej, mówię szczerze. One przede wszystkim tak. <laughs> Widzicie? To jest podróba od środka, a to jest oryginał od środka. Także tu mamy tak jakby dwie warstwy, jest przód i tył w różnych kolorach. Tutaj ten oryginał jest paskowany też w środku, więc tu w zasadzie no, też nie ma za bardzo nad czym dyskutować, ale jak sobie porównacie jeszcze szycia, cięcia, no to w tej podróbie to jest masakra, to jest postrzępione, to jest krzywe, no nie wygląda to dobrze, a przy ramionach, gdzie jest taki newralgiczny punkt koszulek Adidasa ze względu na te trzy paski, tu jest jakby dodana inny materiał, jest wszyty taki pasek, tu też jest wszyty. Dobra, to może to jest zły przykład. Natomiast jakość tych materiałów jest inna, to znaczy ta wszywka granatowa w podróbie to jest inny typ materiału niż cała koszulka. Tutaj to jest zdecydowanie ten sam materiał, solidnie przyszyty z każdej strony. No i wygląda to po prostu dobrze. Tak jak mówię, no, repliki, które kupujemy teraz po 200, 300, 400 zł, można mieć pretensje do producentów o jakość ich wykonania. Natomiast porównując z tym, no to produkt premium w ogóle i tak dalej, nie? Zobaczmy sobie jeszcze tylko na podszycia. Tutaj też kolejny sygnał. Tak podszywa Adidas swoje oryginały, a tak nie podszywa AliExpress. Na herbach tu no jest, widać, że tu jest podwójny haft, a tu jest tylko taki obrys, natomiast tutaj nic wielkiego z tego nie wyczytamy. I chyba tyle, słuchajcie. Miało to być możliwie krótkie, mam nadzieję, że jest i mam nadzieję, że to się przede wszystkim przyda, bo tych fejków jest już od groma. Ja nie mogę powiedzieć, że rozumiem to, że ludzie to świadomie kupują, ale też jak widzicie, dzisiaj się przyznaję, ja też kiedyś kupiłem feja. Jest mi wstyd tak naprawdę za to. Nic z nim nigdy nie zrobiłem, leży sobie w szafie i pewnie nic z nim nigdy nie zrobię, bo ani go nikomu nie dam, nie wyrzucę, bo jakby mam szacunek do rzeczy ogólnie, nawet takich. No i jest to też jakaś przestroga. Także nie kupujcie tych podrób. Jeśli uważacie, że koszulki piłkarskie są za drogie, to ja się z wami zgadzam. Natomiast ten sezon 2024-2025 pokazał jasno, że koszulka, która na początku sezonu kosztuje 400, za chwilę będzie kosztować 2, a za chwilę będzie kosztować 150. Możecie korzystać z mystery boxów koszulek niespodzianek, jak na przykład u mnie za 149, 199 lub 249 zł. Legitna, nowa koszuleczka, fajnie przygotowana. No i przede wszystkim, słuchajcie, Jak jest koszulka za 500 ziko, jakaś, nie wiem, meczówka Tottenhamu z tego sezonu, 600-700 zł z nadrukami, róbcie jak uważacie, ale ja wolę nie mieć jej wcale, niż mieć ją w wersji podrobionej. I tego bym się trzymał, bo nie rozumiem do końca, i to będzie jedyna taka filozoficzna wstawka tutaj na koniec, nie rozumiem tezy takiej, że nie dam 400 zł, żeby dać zarobić Adidasowi za kawałek poliestru, ale dam zarobić jakimś gangusom z Azji 100 zł, bo to jest o kilka stów mniej. Po pierwsze, to jest w ogóle szemrany biznes i tam jest dużo koneksji do gorszych rzeczy. A druga sprawa, okej, kupicie to z jakiegoś lewego źródła, Adidas na tym nie zarobi, ale ludzie, wy to ubieracie i promujecie dalej markę Adidas. I jakby ogólnie chodzi o to, że na ulicach dalej będzie dużo ludzi z logiem Adidas, więc inni będą myśleli, że trzeba kupować od Adidasa też w tych wysokich cenach. Nikt nie robi legit checku, jak idziesz drogą, chociaż często widać, że to podróby. Natomiast nie w to chciałbym się dzisiaj zagłębiać. Moi drodzy, to był legit check koszulki Leeds United z sezonu 2020-2021. Mam nadzieję, że tutaj też się nie pomyliłem. Porównanie fejka i oryginału. Jak widzieliście, tutaj sprawa była prosta. Natomiast jeśli kupujecie przez internet, poproście o metki, poproście o zdjęcia z bliska. Nie będziecie mieć oryginału do porównania, więc na tym polega cała trudność, ale myślę, że i tak sobie z tym poradzicie. Pamiętajcie tylko, że dlaczego powiedziałem, że 99% skuteczności takie legit checki mają? Osoby, firmy, organizacje, które podrabiają koszulki, weszły na naprawdę wysoki poziom obecnie i bardzo często mamy po prostu już problemy z rozróżnianiem tych fejków, szczególnie jeśli nie są to jakieś mocno charakterystyczne koszulki i szczególnie jeśli nie mamy dwóch egzemplarzy do porównania. Bardzo często widuje się, że nawet eksperci przyznają, że pomylili się. Często też jakby na korzyść koszulki, to znaczy początkowo ktoś powiedział, że to podróba, a okazało się, że to, nie wiem, jest oryginał na rynek południowej Ameryki i tak dalej, i tak dalej. Także nie ma stuprocentowej pewności, póki nie macie tej koszulki obok oryginału, który wiecie, że jest oryginałem. Przynajmniej takie jest moje zdanie. Stuprocentowej pewności kupując przez internet z drugiej ręki nie macie praktycznie nigdy, chyba że kupujecie od kogoś, do kogo macie pełne zaufanie, do jego eksperckiej wiedzy i po prostu wiecie, że taka osoba ma wszystkie rzeczy ze sprawdzonych źródeł, a na sklepie Fusbal Sztand tak właśnie jest, także jeśli kupicie ode mnie, to gwarantuję, że są to oryginały, a gdyby cokolwiek z koszulką było nie tak, rozmiar nie podobała Wam się i tak dalej, pamiętajcie, że przez internet zawsze macie 14 dni na zwrot, no więc co, korzystać z tego. Dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka, podajcie go dalej, zostawcie suba i tak dalej, i tak dalej. Będę też wdzięczny za komentarze i widzimy się w kolejnym odcinku na kanale Fusbal Sztand. Do zobaczyska!